Oto niemowlę Grzegorz. Grzegorz było gnuśnym niemowlęciem. Całymi dniami oglądało telewizję i ciągle narzekało. Pewnego dnia telefon odmienił jego życie. Przyjaciółka powiedziała mu o możliwości otrzymania pięciu tysięcy złotych darowizny na lokalną inicjatywę ekologiczną od Fundacji Greenpeace. Bez problemu wypełniło formularz na stronie projektu Eko-starter i przystąpiło do realizacji pomysłu, który od dawna chodził mu po głowie. Grzegorz wymyśliło, że skoro nie wszyscy ludzie w mieście mają swój ogródek, a jego działeczka stoi ugorem, można pomóc sobie nawzajem. Wraz z mułem Tytusem przygotowali działkę. Następnie założyli stronę w w w kropka ogródka. Niemowlę oraz muł dzięki pomysłowi mieli okazję poznać bliżej dużo interesujących osobistości. Spotykali się razem przy pieleniu warzyw i uratowali działkę od zapomnienia. A ty? Masz już pomysł na ciekawą inicjatywę? Opisz swój pomysł i zgłoś go do trzydziestego pierwszego marca. Szczegóły na stronie eko myślnik starter kropka p l.